Wszystko wskazuje na to, że dożyliśmy piątku. Dzień dobry. Dzisiaj wracamy do Ewangelii Łukasza i mamy dzisiaj mocny akcent, bo Pan Jezus mówi biada. Ale nie mówi dzisiaj biada do faryzeuszów, ale mówi biada do konkretnych miast. Betsaido, Korozain, Kafarnaum. Ale zanim o tym, to chciałbym zwrócić uwagę na dwa elementy, które się tam pojawiają i zacząć od tego, o co może chodzić z tym worem pokutnym. No, dla nas to jest taki symbol chyba trochę niezrozumiały do końca, no bo myślę, że nikt za naszych pokoleń nie widział ludzi w worach pokutnych. No nie jest to jakoś naszą tradycją. Nie chodzi oczywiście w tym symbolu o to, żeby zagrać przed Bogiem, przed innymi ludźmi, przed wspólnotą takiego przedstawienia pod tytułem: patrzcie, jestem nędzarzem, ulitujcie się nade mną, ulituj się nade mną Boże, ulituj się nade mną człowieku, wspólnoto, bo teraz jestem właśnie w takim worze pokutnym, mój widok jest nędzny. Raczej potraktowałbym go jako w dzisiejszych czasach symbol, bo wór pokutny jest po prostu przeciwstawieniem naszych codziennych i odświętnych ubrań. I tutaj warto się zatrzymać, bo zobaczcie, że te ubrania, które zakładamy, wyrażają różne nasze emocje. Wyrażają to, co aktualnie przeżywamy. Inaczej będziemy się ubierać w lecie, inaczej w jesieni. No właśnie, już się zaczynają polarki, za chwilę zacznie się czapka. Inaczej się ubierzemy na plażę, jeszcze inaczej na pogrzeb. Jeszcze ktoś inny będzie chciał na przykład coś podkreślić w żałobie, czyli swój smutek. Więc od tego, gdzie idziemy, co przeżywamy, zależy, co zakładamy, z kim się spotykamy. To też jest bardzo ważne, że zobaczcie, jak potrafią portale internetowe śledzić, na przykład jak co ubierają politycy, ich żony, jak się ubierają do, kiedy idą na audiencję do papieża i tak dalej. Czyli mamy mnóstwo takich prze-, przestrzeni, w których ubrania coś wyrażają, ubrania coś podkreślają. Służą nam one do tego, żeby coś wyeksponować, żeby coś właśnie przekazać, żeby coś podkreślić. Mówiąc tak bardzo oględnie, one pomagają nam grać różne role. I to nie chodzi mi o coś negatywnego, po prostu mamy różne momenty, różne role, które po prostu musimy zagrać w ciągu naszego życia. Za to wór pokutny miał całkiem inny cel, lub ma, jeśli ktoś by go jeszcze używał. Wór pokutny ma pokazać przede wszystkim temu, który go zakłada, zobacz, zobacz, jaki jestem naprawdę. Też innym, zobaczcie, jaki jestem naprawdę.
Taki bez dodatków, bez żadnych teatrzyków, bez żadnych podkreśleń, upiększania. Po prostu jaki jestem naprawdę. Wór po prostu miał tylko zakryć nagość i miał za cel właśnie pomóc człowiekowi, który go zakłada, no, zajrzeć jakby do prawdziwego oblicza samego siebie. To jest wór pokutny. Można by dzisiaj powiedzieć, zakładam zwykły, codzienny dres domowy i on właśnie nie służy temu, żeby się komuś przypodobać, tylko żeby być sobą, takim bez żadnych y, granych teatrzyków, ról, y, przedstawień, po prostu bycie sobą. Y, czyli to taki rodzaj ubrania, który ma mi pomóc dostrzec moją twarz taką, jaką ona jest naprawdę. I nie chodzi mi tylko o makijaże, chociaż to też, bo wiemy, że one potrafią zrobić cudawianki i zasłonić to, co jest prawdziwe, ale chodzi o tą prawdziwą twarz wewnętrzną, to znaczy to, co naprawdę we mnie się dzieje, co we mnie, co na mnie widać. A ta twarz co pokazuje? Pokazuje przede wszystkim najpierw moje naturalne piękno. I znowu nie chodzi mi o to, żebyśmy się zatrzymywali tylko na tym, co zewnętrzne, czyli fizyczności, bo możemy się tu kłócić, co jest kanonem piękna. Chodzi mi raczej o to, co jest we mnie prawdziwym pięknem, znaczy jakim jestem człowiekiem wobec siebie, wobec innych ludzi, też wobec Pana Boga. Ale to y, ta prawdziwa twarz ma też pokazać moją prawdziwą biedę, to znaczy to wszystko, co jest moją słabością, z czym sobie nie radzę, co mnie przeraża, co sprawia, że boję się, właśnie co sprawia, że muszę zakładać te wszystkie ubranka, maski i tak dalej. Również y, kwestia moich grzechów, czyli to wszystko, co próbuję na co dzień ukryć, najpierw przed sobą, potem przed innymi ludźmi i w końcu też czasami udajemy przed Panem Bogiem. No, przed sobą to jest jasne, bo zobaczcie, no, nie czarujmy się, każdy dobiera sobie jakieś ubrania, w których się po prostu dobrze czuje. Okej, niektórzy będą najpierw patrzyli na to, co myślą inni, ale myślę, że przede wszystkim wszyscy ubieramy się w taki sposób, żebym się w tym dobrze czuł, żeby to pomogło mi się dobrze czuć, czyli trochę mnie odrywa od tego y, prawdziwego obrazu mnie samego. A ten popiół? To jest kolejny symbol, y, którego może ludzie miast nie rozumieją, no bo jak jest zimno, to y, uruchamiamy centralne ogrzewanie i generalnie z popiołem mamy niewiele wspólnego. Ale y, no, wszyscy wiemy, co to jest popiół. On ma nam przypominać o przemijalności, o tym, że y, wszystko staje się w pewnym momencie zwykłym popiołem.
Nawet najpiękniejsze rzeczy, które właśnie mają y, sprawiać, że jesteśmy, czy czujemy się bogaci, y, rzeczy, które mają nas ozdabiać, rzeczy, które mają dawać nam frajdę, poczucie ważności, wszystko to może ulec spaleniu i bez względu na to, czym było wcześniej, i tak zostanie popiołem. Nawet nie jesteśmy w stanie powiedzieć, z czego ten popiół jest. No i wydaje się, że to jest dosyć wszystko pesymistyczne, to co mówię dzisiaj. A czytamy przecież no, dobrą nowinę. Ja czyta, trzymam w ręku Ewangelię, czytam, trzymam Pismo Święte. Mówię do was też, komentując Ewangelię, czyli dobrą nowinę. I pytanie, jak ten pesymizm ugryźć z dobrą nowiną? Bo to przecież jest dobra nowina. Rzecz jest w tym, że warto sobie czasami przypomnieć, i Ewangelia tak jest skonstruowana, że to robi, że dobra nowina to nie jest kwestia tego, żeby nam słodzić nieustannie. Ale dobra nowina, czyli Ewangelia, polega na tym, że budzi człowieka, budzi mnie i ciebie, czy ma budzić, do prawdziwego życia, takiego życia, które właśnie jest nieudawane, które jest nieprzystrojone w przysłowiowe piórka, tylko jest realnym, realnym życiem. Z jego pięknem, z jego blaskiem, ale też z tym wszystkim, co właśnie jest niefajne, mówiąc tak bardzo króciutko. A dobra nowina z popiołem polega na tym, że ona nam przypomina, Ewangelia, i uczy nas tego, że wszystko w naszym życiu jest przemijalne, że to tylko w naszych głowach, w naszych marzeniach, w jakichś filmach, sztukach teatralnych, w książkach można cofnąć czas i coś tam ponaprawiać, coś jeszcze raz przeżyć. A prawdziwe życie, i tego nas uczy Ewangelia, czy ma nas uczyć, polega na tym, że nie da się cofnąć czasu, że właśnie wszystko zmierza ku temu momentowi, kiedy stanie się po prostu pio, pro, prochem, popiołem. Czyli nie da się doświadczyć drugi raz tego samego. I albo y, to coś, co się dzieje w moim życiu, zauważę i tego doświadczę i to przeżyję, no albo już nigdy do tego nie wrócę. Y, To wszystko dzieje się w kontekście tego, że Pan Jezus czyni dzisiaj, znaczy dzisiaj, w sensie w tej dzisiejszym Ewangelii, czyni wyrzuty miastom, w których działy się cuda. To były takie miasta, w których spędził dużo czasu. Ludzie, którzy tam mieszkali, mogli się napatrzeć, nasłuchać, mogli doświadczyć więcej niż inni. I No i nic. Bardzo mało tam się wydarzyło zmiany w tych ludziach. Te dzisiejsze wyrzuty Jezusa to nie są wyrzuty jakiegoś narcyza, jakiegoś artysty, który wow, popatrzcie, tyle wam dałem, a wy się wyparliście mnie, wy się wypięliście na mnie, w ogóle się, w ogóle mnie nie doceniacie, nie, nie jesteście wdzięczni za to, czego doświadczyliście. No to byłoby dosyć słabe ze strony Jezusa i Jezus pokazuje na wszystkich stronach Ewangelii, że taki nie jest. Więc chodzi tylko o to właśnie, że Jezus pokazuje dzisiaj w tych pesymistycznych obrazach, w tej krótkiej, kolejnej lekcji uczy nas czegoś szalenie ważnego, co zresztą, zobaczcie, współczesny świat dzisiaj też bardzo mocno akcentuje. Wielu psychologów, psychoterapeutów, różnych doradców życiowych też to mówi. Również, również mistrzowie życia duchowego innych religiach też to podkreślają. Mianowicie y, uważność i wdzięczność. O tym jest ten dzisiejszy fragment Ewangelii, który wydaje się taki pesymistyczny i trudny, ale właśnie Jezus tego nas znowu dzisiaj uczy, żeby być człowiekiem uważnym, żeby nic mi przez y, palce nie przeleciało, żebym widział te wszystkie dobre rzeczy, które się we mnie dzieją i żebym pamiętał, że to się wydarza raz i więcej już się nie wydarzy. Przyjdzie coś innego, być może nawet coś większego, ale to się już nie wydarzy. Zobaczcie, że człowiek, który nie dostrzega ogromu dobra, które się dzieje w jego życiu, nawet jeśli to życie jest takie zwykłe, jak my to mówimy, banalne, przeciętne, to taki człowiek staje się kimś, kto no potrzebuje, bo ma wewnętrzną potrzebę jednak być bogatym, zamiast ucieszyć się tym bogactwem, które do niego dochodzi, no to zaczyna się właśnie stroić w piórka, w różne kolorowe ubranka. Zaczyna być człowiekiem, który chce to wszystko, co ma tylko być protezą, zatrzymać na zawsze, a mu i tak to umyka, no bo nawet te piękne ubranka się psują, bo nawet to wszystko, co w pewnym momencie było radością w moim ręku, nie wiem, nowy gadżet, nowy przedmiot, staje się czymś, co przeminęło, co jest słabe, co już nie jest tym, co daje po prostu prawdziwą radość, prawdziwy pokój w sercu. Nie dostajemy dzisiaj w tej Ewangelii żadnej lekcji pesymizmu. Nie dostajemy tutaj dzisiaj żadnego, nie wiem, no nie wiem jak to powiedzieć, jakiegoś strzału w zęby, żebyśmy się obudzili, tylko dostajemy prawdziwą lekcję realizmu. Jezus jest realistą i tego uczy nas Ewangelia, że Bóg przychodzi do człowieka w realnym życiu, w takim, jakim ono jest, a nie w jakimś teatrzyku, nie w jakimś udawaniu, nie w czymś, co będzie iluzją zatrzymania tego, co jest dzisiaj na zawsze.
Żyjemy na szczęście też w takich czasach, w których no, mamy dostęp do fotografii, do wspomnień. Wystarczy wejść w internet, wpisać jakiekolwiek wydarzenie z przeszłości. Zobaczcie, że wyda- no niedawno wspominaliśmy na przykład y, atak na World Trade Center w Nowym Jorku. Y, I ludzie w moim wieku, w podobnym, y, jak oglądają te obrazki sprzed y, dwudziestu czterech lat, to co mówią? Boże, przecież to było wczoraj. No nie. To właśnie pokazują nam takie sytuacje, jak to szybko leci, jak y, nawet się nie jesteśmy w stanie y, dobrze, y, nie wiem, obrócić i czas minął. Więc y, ta Ewangelia jest Ewangelią realizmu, a nie jest żadną Ewangelią pesymizmu. I tak myślę, że warto przeczytać ten dzisiejszy fragment. Dobrego piątku Wam życzę. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za Wasze komentarze, za Wasze podawanie dalej. Dziękuję moim patronkom i patronom, ekipie Supiego za Wasze wsparcie. Dokładam kolejny link z żebractwem, tym razem urodzinowy link, do, znaczy link do urodzinowej zbiórki na rzecz Puckiego Hospicjum, więc też jeżeli możecie, to dołóżcie tam cegiełkę, żeby wesprzeć hospicjum w Pucku, dzieło Jana Kaczkowskiego. Dobrego piątku Wam życzę. Jak Bóg pozwoli, no to w sobotę się znowu zobaczymy i coś Wam może mądrego albo głupiego powiem. Trzymajcie się.